Siemaneczko, witam Was wszystkich serdecznie po takiej trochę dłuższej przerwie w kolejnym filmie. Dzisiaj sobie zrobimy Plant Tour, który będzie podzielony na dwie części. Pierwsza część będzie tutaj z tego pokoju, pokażę Wam, jakie rośliny trzymam. Zaznaczę też, że nic nie ogarniałem do tego filmu, także ewentualne jakieś żółte liście czy jakiś tam nieporządek, wybaczcie mi, ale chciałem, żeby to wyszło jak najbardziej naturalnie, bez żadnej ściemy. I pokażę Wam, jak to wszystko tutaj wygląda, jak się mają rośliny. Krótko to omówię i zapraszam Was do oglądania. Zaczniemy sobie tutaj od tego kąta. Tutaj jest w ogóle okno i tutaj jest roślina, a mianowicie Philodendron mamei, który y, wygląda na razie biednie, bo on kompletnie nie miał liści. Ten liść został wypuszczony na parapecie wschodnim. No też widzimy, że on jest trochę okurzony, ale no tak jak mówiłem, zajmę się tym już kiedy indziej. Tutaj jest już liść, który wypuścił sobie właśnie w tym miejscu. On jest pięknie wybarwiony, taki srebrzysty, ciemnozielony, a ten możecie zauważyć, że on jest taki jaśniutki i on sobie rośnie tutaj w bigosie. Dobra, tutaj mamy taki kubeczek ze scindapsusami, które ukorzeniam. I tak naprawdę one już tam pomału jakieś korzen-, korzonki puszczają. Ja Wam też to pokazywałem, więc nie będę się tutaj za bardzo nad tym e, rozwodził. Dobra, idźmy dalej. Tutaj mamy Philodendrona White Princess. On jest e, dosyć, e, dosyć już duży. Ja Wam pokażę, jak on wygląda. E, rośnie sobie też w bigosie. E, jeżeli chodzi o jego zdrowotność, no to całkiem y, nieźle się trzyma, choć powiem Wam, że tutaj na tym parapecie miałem przędziorka, więc niektóre rośliny uważnie doglądam i patrzę, czy faktycznie coś się nie dzieje. Y, tutaj y, mamy Scindapsusa Silver Lady, którego możecie wygrać na rozdaniu, to znaczy już nie możecie, bo rozdanie się zakończyło, y, ale ja też nie mogę zabrać się za ogłoszenie wyników, ale obiecuję Wam, że na dniach to ogarnę i osoba, która zostanie wylosowana, oczywiście otrzyma tą roślinę, więc tutaj mm, spokojnie, jeżeli ktoś martwi się, czy już było ogłoszenie wyników, to jeszcze nie było. Tutaj pokażę Wam kolejnego Philodendrona White Princess. No i tutaj on też y, ma takie oznaki przędziorka, bo y, te liście są troszeczkę takie mm, poprzebarwiane, no i niestety tutaj też ten przędziorek nam Trochę szkód narobił. Generalnie mam tutaj mega dużo roślin na tym parapecie. Będę musiał coś na zimę wymyśleć, żeby je stąd zabrać, bo tutaj jest kaloryfer i może być ciężko. Nie chcę, żeby te rośliny powysychały od kaloryfera. No i tutaj też jest okno i no zimą może być na pewno ciężko. Tutaj mam taką jeszcze White Princeskę, zobaczcie. No to już jest kawał rośliny, powiem Wam szczerze, że to już jest konkret. I to jest akurat sadzonka z Biedronki. I zobaczcie, jak ona fantastycznie wyrosła. Tutaj jakiś żółty liścior, ale kompletnie się tym nie martwię, bo to jest liść, który jest liściem tak naprawdę przy samej ziemi, więc on prędzej czy później i tak by wypadł. Tutaj też jakiś tam żółty listek, no ale zobaczcie na tego ogromnego liściora. Przepięknie wybarwiony, cudny. Ok, i lecimy sobie dalej. Ja tutaj muszę troszeczkę to poprzesuwać, żeby Wam pokazać każdą roślinę. E, tutaj jest Philodendron Florida Ghost, który troszeczkę mi zregresował, nawet nie troszeczkę, bo zobaczcie na te liście, jak pięknie wyglądają. I już Wam pokazuję, jak wygląda liść nowy, który ten philodendron wypuścił. No praktycznie cały zielony, no ale też tutaj powiem Wam szczerze, że przędziorek też troszeczkę tutaj go nadgryzł, ale w niedużym stopniu. Lećmy sobie dalej. Tutaj jest taki mój śmieszny eksperyment. Czekajcie, już Wam pokazuję. Philodendron micans połączony z philodendronem scandensem, takim lemon lime. I on też niestety miał przędziorka. No mówię, no na tym parapecie troszeczkę tego przędziorka było. Robiłem oprysk, mam nadzieję, że już jest troszeczkę lepiej. No i roślina też jest generalnie do umycia. Tutaj jest ona na paliku, który sam wykonuję z takiej kratki, którą można kupić w Obi. Wypełniam to wszystko wilgotnym mchem i tak to sobie rośnie. Dobra, tutaj już Wam pokazuję dalej. Będę tak zdejmował troszkę te rośliny, żeby Wam to wszystko fajniej pokazać. O, tu jeszcze jakiś liść, liść odpadł z tego philodendrona. I tutaj mamy pieniążka. Zobaczcie, jaki on jest piękny, choć te dolne liście troszeczkę już jakby miały dosyć, trochę pożółkły, mają jakieś tam plamki, ale to jest roślina, która akurat tutaj żadnych szkodników nie miała, więc To jest naturalne też, że pieniążek gubi liście od dołu. Co mnie cieszy, to to, że on sobie po bokach puszcza takie malutkie odnogi. Zobaczcie, jak wam... O, tam gdzie niegdzie można zobaczyć, że rosną małe pieniążki, które można też porozsadzać i mieć nową roślinkę. Ja jestem z niej mega, mega zadowolony. Dobra, i teraz muszę sobie to jakoś ostrożnie odłożyć, żeby nic nie uszkodzić. Tutaj mamy hoję Eskimo, która, zobaczcie, jakiego długiego pęda puściła. Ja wiem, że hoje rosną tak, że one puszczają pędy i często też później wypuszczają liście, ale zobaczcie, jakie te listki są malutkie, takie o, na razie bardzo małe. Tutaj też kolejna odnoga i tutaj bardzo ładna roślina. Nie mam z nią żadnych kłopotów, fantastycznie rośnie, no i też bez żadnych, żadnych szkodników tutaj. I już przechodzimy do kolejnej rośliny. E, tutaj nie będę już jej zdejmował, bo nie mam takiej potrzeby. Już tutaj jest Philodendron gigas. E, on ma tutaj takie białe plamy, bo e, on już był tak spryskany i generalnie przyszedł do mnie w bardzo złym stanie. Ja go zamawiałem ze sklepu Exotic Market E U. No i to było jedyne zamówienie, z którego byłem bardzo niezadowolony, bo rośliny przyszły w bardzo złym stanie. No i mm, powiem Wam tak, szczyt uciąłem, dałem do ukorzeniania, mm, dół został i chyba się jakoś to przyjęło, chociaż te liście nie są zbyt urodziwe. No tutaj zobaczcie po oprysku, jak to wszystko wygląda. Ja będę musiał jakoś to wszystko zmyć. Co mnie cieszy, to na pewno to, że tutaj już y, mamy jakiś odrost, o tutaj w tym miejscu. Ja go tutaj obciąłem. Tutaj też widzę, że coś jakby, nie wiem, pleśń, ale dziwne, bo nie, no to może nie jest pleśń, może tak się po prostu zabliźniło. Lecimy dalej. Tutaj mamy już Syngonium S P, S P coś tam. <laughs> Zaraz Wam napiszę, bo powiem Wam szczerze, że nie pamiętam. I to jest takie syngonium, które fajnie się pnie. Ono jest też przyczepione do tego palika własnej roboty, przyczepiony rzepami. Jego starsze liście mają taki y, ciemnozielony kolor z taką, czekajcie, tu jakiś paproch, z taką jaśniejszą, o, złapie mi ostrość, Z jaśniejszą obwódką tutaj, obwódką, no z takim nerwem bardziej jaśniejszym, takim w kolorze srebrzystym. To jest bardzo delikatne. Na tym liściu też to widać, jak to wybarwienie z czasem przychodzi. I tutaj mamy w sumie najmłodszego liścia. Zobaczcie, jaki żywo-zielony, taki błyszczący, jeszcze bez tego charakterystycznego przebarwienia, które, tak jak mówię, no z czasem dojrzewania tych liści się pojawia. Ładne pnącze, ładne syngonium i też poprowadzone na paliku własnej roboty, wypełnionym mchem. Dobra. Tutaj coś mi się przekrzywiło. Muszę w ogóle ten palik lepiej przymocować tutaj w tym Scindapsusie. E, tutaj mamy Scindapsusa Platinum, który też przyszedł do mnie w dość kiepskim stanie. Niestety, no ale jakoś on żyje, tak powiem, jakoś żyje. Chyba znajdę mu troszeczkę inne miejsce. Tak myślałem, żeby dać go do szklarenki, żeby miał większą wilgotność, bo tutaj tak powiem Wam, że trochę średnio. No i te liście też takie są. Tutaj jest jakiś uszkodzony. Ten liść też jest uszkodzony. To już, już jest już starszy liść. Coś tutaj zaczyna puszczać. Ale powiem Wam, że no tempo nie zachwyca. No i zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Tutaj mamy z kolei Monsterę Adansonii Mint, którą kupiłem jakiś czas temu. Wspólnie też na YouTubie ją otwierałem z Wami, przesadzałem i miałem nadzieję, że ona będzie ładnie rosła. Od tego czasu powiem Wam, że zgubiła mi chyba dwa liście od dołu. No i powiem Wam też tak, że ona sobie rośnie dość pomału. Myślałem, że będzie rosła troszkę szybciej. Ten liść też jakiś uszkodzony wyszedł. Powiem Wam, że no nie jestem zadowolony do końca teraz z biegiem czasu, jak to wygląda. I tutaj jest najnowszy liść, który jakby zatracił tą miętową y, taką wariegację i no nie wiem, zobaczymy, jak to dalej będzie, bo też jest drugi stożek wzrostu tutaj, z którego, o, zobaczcie, no nic tutaj nie rośnie. Nie wiem, podłoże jest dobre, nie mam pojęcia, czemu tak to wygląda. Dobra, przechodzimy dalej. Tutaj jest Philodendron Gloriosum. To był w ogóle maluszek, mega maluszek, który był w doniczce szóstce i ja go kupiłem dość dawno, już chyba zimą w Obi. No i powiem Wam, że on sobie jakoś tam pomalutku się rozwija. W takim sensie, że te liście wychodzą coraz ładniejsze. Zobaczcie w ogóle na tego liścia, jaki wyszedł kiedyś. Pouszkadzany, jakiś taki bez życia. To jest już w ogóle jakiś stary liść.
Ten liść też jakiś pozwijany. Powiem Wam, że nie wiem, co się czasem dzieje, bo niby człowiek tutaj nad wszystkim ma kontrolę, a tak okazuje się czasem, że, że nie ma. No i patrzcie, kolejny liść, <laughs> ale to już z mojej winy, po prostu chciałem mu pomóc się wydostać. No i tak się kończy właśnie taka nadgorliwość. Ale tutaj zobaczcie, już idzie kolejny liść. Ja już go nie ruszam, bo on będzie naprawdę duży. Jeżeli ta roślina, e, powiem inaczej, planuję tą roślinę jakoś przyciąć i coś zrobić z nią, jakiś porządek, bo nie podoba mi się, jak ona wygląda, bo wygląda na bardzo marną, nieszczęśliwą, zaniedbaną, pomimo że no nie jest zaniedbana, tylko po prostu te liście wychodzą takie, jakie wychodzą. No i tak to wygląda. Tutaj mamy aglaonemę, Boże, aglaonemę, przepraszam, <laughs> alokazję Silver Dragon. To jest jej najnowszy liść z jakimiś tam przebarwieniami, ale powiem Wam, że to jest mega ogromny liść. Zobaczcie w ogóle, jaki on jest gruby, piękny. I tutaj kolejny nowy liść tej rośliny. I wydaje mi się, że... Czekajcie, nie wiem, czy ja... Gdzie to ja to widziałem? Czy ona... O, tutaj puszcza kolejnego liścia. Dobra, i ostatnia roślina na parapecie to jest e, Hoya Australis Lisa. I to jest hoja, która przepięknie mi rośnie. Tutaj mamy najnowsze listki. Zobaczcie, jakie one są piękne. I bardzo gęsta roślina. Ja nie mam z nią problemów. Ona sobie rośnie na takiej podpórce. Ja już ją ciąłem. E, szczepkę dałem Gosi z kanału Gosia i Miłosz, których serdecznie pozdrawiam z tego miejsca. No i dobra, i to tyle z parapetu. Przenosimy się do góry, bo tutaj na karniszu wiszą sobie dwie rośliny. Tutaj może być troszeczkę problem ze światłem, ale mam nadzieję, że wszystko zobaczycie, bo tutaj jest okno zachodnie, więc tutaj jest dość ciemno. No i tutaj mamy Scindapsusa Trebiego, bez zmian, on sobie tutaj wisi i ładnie rośnie. Ja go troszeczkę oplątałem o tą doniczkę, żeby, żeby się tak nie zwieszał tutaj, bo on po rozplątaniu tych pędów ma naprawdę długie te pędy. Obok niego wisi Scindapsus Argyraeus. Ja go przesadziłem i przeniosłem go właśnie też na to okno, żeby dostał więcej takiego naturalnego światła. Mam nadzieję, że to będzie mu służyć.
Ok, przechodzimy dalej. Tutaj też na rogu karnisza wisi ostatnia roślina i tutaj jest takie połączenie. Tutaj jest Scindapsus pictus argyraeus, tutaj jest Scindapsus Silvery N i to jest w jednej doniczce. Widzę, że tutaj jakiś żółty liść, tam jakiś drugi żółty liść, ale to była roślina, która też została przesadzona, więc może troszeczkę stresu przeżyła. I tutaj mamy Philodendrona Mikansa, z którego kompletnie nie jestem zadowolony. Powiem Wam, że on ma dość jasne stanowisko przy oknie, a wygląda też jakoś tak, no dziwnie. Te liście na dole jeszcze jakoś tam wyglądają, te starsze też, ale te nowe, które puszcza, są jakieś takie małe. No i generalnie ta roślina kompletnie mnie w tej chwili nie cieszy, a szkoda, bo jest naprawdę przepiękna. Tutaj jeszcze jest Scindapsus Moonlight, którego też muszę wyczyścić. Tutaj jakiś zasuszony liść, tutaj też jakiś uszkodzony liść. Generalnie to jest roślina, która słabo mi rośnie. Też nie jestem jakoś specjalnie z niej zadowolony. Tutaj jest jej nowy liść. O, zobaczcie, nawet, nawet w miarę wygląda. On jeszcze się do końca nie przebarwił. I pod spodem mamy tutaj Philodendrona Sodiroi. Taki maluszek, jeszcze nie mam dla niego osłonki, ale radzi sobie tutaj, puszcza jakieś tam nowe liście, nie jest źle. Tutaj mamy Syngonium Batik, które ma różne wybarwienie w zależności od tego, gdzie stało. Te liście, które są już takie bardziej powzorkowane, że tak powiem, stoją tutaj przy oknie. Wcześniej stały przy lampie i zobaczcie, że to wybarwienie było zupełnie inne. Czekajcie, ja sobie go odłożę na bok na chwilkę, żeby pokazać Wam kolejne rośliny. Tutaj mamy Philodendrona lupinum, którego Wam też już pokazywałem. Rośnie sobie na razie przy patyczku, ale puszcza nowe liście. Na razie mi nie grymasi. Mam nadzieję, że tak będzie do końca. Tutaj Scindapsus Silver Lady, którego kupiłem w lutym w Jungle Boogie. No i on sobie radzi. Puścił mi też już sporo liści. Też przycinałem go, ale też ze dwa trzy liście już zdążył zgubić. Ale pięknie wygląda. Dobra, i teraz tak, generalnie muszę sobie tego batika z powrotem tutaj dać, bo mam tutaj tych roślin troszeczkę upchane. Zacznę tutaj może od tego maluszka, to jest trzykrotka, e, chyba tricolor. To jest tricolor czy nanuk? Mm, napiszę Wam na dole, bo ja na trzykrotkach to tak średnio. I to jest trzykrotka, którą dostałem szczepkę w sumie od właśnie Gosi. I ona się fajnie przyjęła i rośnie sobie. Tutaj jest moja Monstera Siltepecana.
W takiej osłonce. I to jest, <clears throat> przepraszam, i to jest monstera, która, którą połączyłem w jedno. Miałem dwie tutaj, ale postanowiłem dać ją do jednej doniczki, żeby zaoszczędzić miejsce, żeby to był taki fajny, bujny krzaczek. Choć tutaj pierwszy jakby taki żółty listek i z tym też jakby coś się tutaj dzieje. O, z tym. Nie wiem, czy mi złapie ostrość na tego liścia. O, dobra. Przechodzimy sobie troszeczkę niżej. Tutaj mamy Epipremnum Global Green, które sobie dość fajnie radzi. Ma fajne stanowisko, takie jaśniutkie, troszeczkę tutaj cienia. Nie pada na niego bezpośrednio słońce, więc rośnie sobie swoim tempem. Tutaj mam <laughs> zdechlaka. To jest Amydrium medium, takie zwykłe zielone. I powiem Wam, że no tragedia, bo też przyszło do mnie w fatalnym stanie. Nie wiem, może uda mi się je odratować. Tutaj coś już tam puszcza, jakiś nowy pęd, ale no zobaczymy. Na razie to jest jedna wielka porażka. Jest w takiej mega brzydkiej osłonce, doniczce wystającej z niewielkiej osłonki, no ale to jest taka wersja robocza, więc wybaczcie. Tutaj mamy Epipremnum Golden Pothos, które sobie też tutaj pomalutku swoim tempem rośnie. Troszeczkę rozjaśnia tutaj ten stojak na rośliny, bo generalnie mam tutaj dość ciemne te rośliny, a tutaj jest taki jasny punkt tego wszystkiego. Dobra. Niżej mamy marantę, którą Wam ostatnio pokazywałem na Instagramie. To jest maranta Light Veins. Ładnie rośnie, chociaż widzę, że tam na jednym liściu się końcówka zasusza. Mam nadzieję, że to nie jest nic poważnego. Tutaj mamy Monsterę Laniatę, która przyszła do mnie w dobrym stanie. Ja ją pociąłem na szczepki, posprzedawałem, powydawałem, bo przyszła mi bardzo duża. No i tą sobie posadziłem do doniczki i ona jakoś, i ona jakoś tutaj rośnie. Też przy paliku, który jest troszeczkę yy, wygięty przez tą półkę, że troszeczkę haczy, no ale nieistotne. I mam nadzieję, że ona będzie sobie tutaj fajnie rosła. Przechodzimy niżej. Tutaj mamy Monsterę Deliciosę, taką w sumie niedużą. Tego liścia mam od Ani, której bardzo dziękuję za liścia tej monstery. No i tutaj też możemy zauważyć, że pierwsze żółte liście, o tu jeszcze higrometr mam włożony. Generalnie ona nie ma tutaj żadnych szkodników, ale te liście jakoś się tutaj, te żółte pojawiły. Może od przelania, a może po prostu od tego, że zrzuca te najstarsze liście, które są też jakby najbliżej tutaj, które są najstarsze.
I przechodzimy sobie tutaj do małpki, która jest na paliku. Tu jeszcze jakaś żabka, ale nieistotne. I to jest monstera, z którą ja walczę, cały czas walczę. Powiem Wam, że zobaczcie, jakie ona ma te plamy dziwne. Nie ma dla niej żadnych szkodników. Ona miała kiedyś chorobę grzybową i ona wyglądała dużo gorzej. No ale te liście też wychodzą z jakimiś takimi dziwnymi przebarwieniami. Ten liść jest w miarę ok. Ona też jest trochę ukorzona, więc nie zwracajcie uwagi. I najnowszy jej liść. Też gdzieś jakieś uszkodzenia są. Nie wiem, będę musiał chyba zajrzeć do korzeni, zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda. Tu jakieś żółte liście też się zaczynają pojawiać. Dobra, przechodzimy dalej. Tutaj jest Philodendron White Wizard, którego przeniosłem z dość ciemnego miejsca w ciut jaśniejsze, chociaż on jest już na, na dole tego kwietnika, ale po południu wpada tutaj słoneczko, więc niech on sobie rośnie swoim tempem. Ja nie potrzebuję, żeby on się jakoś mega rozrastał. Nie mam jakiejś takiej presji, żeby rośliny rosły jakoś mega, mega szybko i muszę mieć same duże okazy, bo na takie okazy po prostu nie mam miejsca i prędzej czy później, jeżeli roślina się za bardzo rozrośnie, będę musiał ją przyciąć albo porozdzielać, sprzedać lub wydać. I tutaj mamy Philodendrona Fuzzy Petiole, który puszcza dużego liścia już od jakiegoś czasu i nie może sobie z nim poradzić. Może dam go do jaśniejszego miejsca. Tutaj kolejny liść. Ten jakoś troszeczkę tutaj nam marnieje, no ale trudno. E, tutaj jeszcze niżej mamy Scindapsusa Dark Form, którego Wam też pokazywałem, więc nie będę się za bardzo nad nim rozwodził. I jeszcze jedna roślina jest tam, tam jest Anthurium hookeri, które mi kompletnie marnieje, ale jest też w dość ciemnym miejscu. Generalnie nie podoba mi się ta roślina, nie wiem czemu ją zamówiłem. Taki zdechlaczek. No jak mówię, muszę troszeczkę tutaj poogarniać to wszystko, ale nie miałem ostatnio kompletnie weny, kompletnie chęci i czasu też na nagrywanie, na ogarnianie roślin. I tutaj mam jeszcze taką wersję roboczą, tutaj jest taka pufa. I tutaj mam szczepki, które pobrałem sobie z moich roślin. Scindapsus trebi, one się ukorzeniały w wermikulicie. Tutaj jest Epipremnum złociste i Monsterka Siltepecana, więc te sadzonki sobie też gdzieś albo dosadzę, albo komuś oddam, albo sprzedam. Philodendron Birkin, którego powiem Wam, że jakoś mi, nie wiem, jakoś mi zbrzydła ta roślina. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, jakoś na początku mi się podobała, a teraz no Nie wiem, coś, coś tak pękło i, <laughs> i już mnie tak nie cieszy ta roślina jak, jak kiedyś. I ostatnia roślinka, którą mam tutaj, jest Monstera dubia. To jest Monstera, którą kupiłem jako roślinę drugiej kategorii. I to widać, bo zobaczcie, jak ona jest pouszkadzana. Te liście są jakby powygryzane przez jakieś robactwo, ale generalnie teraz robaków tutaj żadnych nie ma. Oczywiście ja sprawdzałem, ona przyszła bez żadnych szkodników. I tutaj widzę, że coś się zaczyna dziać, coś zaczyna puszczać. Zobaczymy, czy w ogóle coś z niej, coś z niej będzie. No tak jak mówię, roślina, roślina drugiej kategorii nie grzeszy urodą, ale niech sobie będzie. I powiem Wam, że to by były wszystkie rośliny z parapetu. Aha, Boże, zapomniałem jeszcze, nie wszystkie. Lecimy sobie jeszcze tutaj. Ja odsunąłem tutaj kwietnik jeszcze. Tutaj mam cztery rośliny. Zaczniemy sobie może od, od tego syngonium tutaj. Syngonium motlet, które ja też prowadzę na paliku. Tu już idzie nowy liść. Z tej strony też, z tej strony, z której to ja strony ucinałem tą roślinę? Tutaj, tak, tutaj ją ucinałem i szczyt sprzedałem jednej dziewczynie, która była chętna. Tutaj mamy też syngonium Wendlandii, malutka sadzonka, która sobie na razie pomalutku rośnie. Tutaj mamy kolejne syngonium. To jest syngonium Wendlandii Green Velvet. Przepiękne te liście. Też prowadzę ją na paliku i ona sobie tutaj, ta roślinka fantastycznie też rośnie. Nowy liść na pierwszym planie. Pięknie to wygląda. No i tutaj jeszcze mamy monsterkę. Monsterkę variegatę, którą ja kupiłem w tamtym roku w listopadzie za dwieście czterdzieści złotych na festiwalu roślin. I powiem Wam tak, żałuję tego, że dopiero teraz dałem ją do przy oknie, bo ona stała w dość ciemnym miejscu i kompletnie mi nie rosła. Puściła jednego liścia, zobaczcie jeszcze jakiego marnego, z małą ilością bieli. No i ja postanowiłem ją przenieść tutaj i zobaczcie, ten liść, który wyszedł ostatnio, jest naprawdę piękny, marmurkowy.
I tutaj idzie też kolejny liść, chociaż powiem Wam szczerze, że myślałem, że będzie większy. Ja wiem, że on jeszcze trochę urośnie, ale też tutaj ten palik się kończy i powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy przedłużać ten palik, czy ją po prostu obciąć, ten szczyt i ukorzenić i może dosadzić się do tej na dole tutaj. Nie wiem, zobaczę jeszcze, jak to zrobię. Mam nadzieję, że po cięciu ona też będzie fajnie rosła i że będzie wypuszczać przynajmniej takie liście jak ten. Tutaj jeszcze Wam pokażę tego liściora, który kompletnie już traci życie. Oczywiście tutaj nie ma żadnych, nie ma żadnych pasożytów, bo ja sprawdzałem. Tutaj nie ma żadnego wciornastka ani przędziorka. Wydaje mi się po prostu, że to jest taki liść, który wychodzi sobie o tak z ziemi, więc być może to jest to, że ona sobie tego liścia odrzuca zwyczajnie w świecie. Może trochę przelałem, nie wiem. Staram się raczej nie przelewać tej rośliny, ale nie będę się tutaj rozwodził nad, nad tym jednym liściem. Ok, powiem Wam, że film jest już na tyle długi, że ja kończę. Będzie druga, być może nawet trzecia część, bo trochę się rozgadałem. Tak to wygląda, Wam jeszcze pokażę z daleka, jak to się wszystko prezentuje. I parapet też. Tutaj musiałem odsłonić firankę, żeby Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. No i kwietnik też muszę sobie dosunąć tam bliżej okna. I to były wszystkie rośliny, które chciałbym Wam pokazać w tym pierwszym plant tourze, w pierwszej części. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie też znać, która roślina Wam się najbardziej podobała. W komentarzu oczywiście zostawcie lajka dla zasięgu, żeby ten filmik obejrzało więcej osób. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, że dotrwaliście do tego momentu, że poświęciliście te pół godziny, żeby zobaczyć mój film. Dziękuję Wam bardzo i do następnego. Trzymajcie się, cześć!